Przez rok byłam unieruchomiona i chcę się po prostu uaktywnić, chcę wrócić do w miarę względnej normalności. Dlatego trafiłam tutaj, ponieważ słyszałam, że jest tutaj świetnie wyposażony ośrodek, bardzo nowoczesny sprzęt z dziedziny robotyki, automatyki. I rzeczywiście tutaj jest sprzęt niesamowity. Szczerze mówiąc, to po raz pierwszy w życiu widziałam tego typu, owszem, zetknęłam się kiedyś z egzoszkieletem, który tutaj też jest na wyposażeniu, ale jest wiele, wiele innych urządzeń, które w jakiś sposób pomogą mi usprawnić się, ponieważ w tej chwili nie chodzę. Mam nadzieję, że stanę na nogi i zacznę znowu. Efekty są, bo ja początkowo jak tutaj trafiłam po tym długim unieruchomieniu, moje mięśnie praktycznie nie pracowały, były sztywne, twarde jak kamienie. Ćwiczenia sprawiły to, że te mięśnie już są takie bardziej elastyczne, już zaczynam odczuwać właśnie efekty tej rehabilitacji. Jestem bardziej sprawna, mocniejsza, także efekty są i pojawiło się zielone światełko w tunelu. Wartością dodaną tego ośrodka są ludzie. Lekarze, podobnie jak i średni personel, są naprawdę tacy widać zaangażowani. Widać, że chcą pomóc ludziom, interesują się, także to naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie oceniam. Wszystkich, i lekarzy, i fizjoterapeutów, pielęgniarki, naprawdę są ludźmi, właściwymi ludźmi na właściwym miejscu. Także to nieistotne, w którym miejscu, ważne jest na cel, jaki zakładamy, prawda, i co chcemy uzyskać i jakie efekty uzyskamy. To jest istotne.